Jak wprowadzić w firmie kryzysowe zarządzanie? Kryzysowe zarządzanie teraz jest niezbędne do tego, żeby Twoja firma mogła w ogóle przetrwać ten trudny czas. Co się wydarzyło na świecie? No, dzieje się na naszych oczach zmiana, całkowita zmiana tego, jak ten świat do tej pory funkcjonował. Padają łańcuchy dostaw, firmy zostają wstrzymane, nie mogą pracować, nie mogą dzięki temu zarabiać. Jest niepewność co do jutra. Firmy muszą opłacać stałe koszty, nie mają skąd pieniędzy na to wziąć. Jak ktoś ma jakieś zasoby gotówki, jest w stanie teraz te zasoby upłynnić, wpakować je w firmę, ale jak ktoś tych zasobów nie ma i firma istniała z miesiąca na miesiąc, a <laughs> ogromna ilość firm w Polsce dokładnie tak funkcjonowała, no to ma teraz problem. A więc zaczyna się kalkulacja. Komu zapłacić, komu nie zapłacić, czy zwolnić pracownika, czy zostawić go, czy poczekać jeszcze, czy już myśleć o tym, żeby składać wniosek o zawieszenie działalności albo zamknięcie działalności. No to będzie miało przepotężne negatywne konsekwencje dla całej gospodarki, począwszy od wzrostu bezrobocia, poprzez spadek konsumpcji, spadek produk- produkcji, inflację. Długo będziemy się z tego wszystkiego wygrzebywać. Dlatego teraz w tym nagraniu chcę Ci powiedzieć o tym, jak Ty masz przede wszystkim przygotować swoją firmę na zarządzanie teraz kryzysowe, które będzie absolutnie fundamentalne. I podzieliłem to na takie trzy elementy. Zarządzanie w ciągu pierwszych siedmiu dni kryzysu, potem w ciągu kolejnych czternastu dni i kolejnych trzydziestu dni, a także rekomendacje na dalsze zarządzanie strategiczne tą firmą w kolejnych miesiącach. Pierwsze siedem dni to tak naprawdę kwestia być albo nie być. Na tym etapie musisz skupić się na tym, żeby Twój statek, który właśnie wpadł w wielki wir wodny, w środek, samo serce, oko cyklonu, żeby nie utonął. A więc nalewa ci się woda do środka. Twoim zadaniem jest w pierwszej kolejności zacząć tą wodę wypompowywać, zatamować dziury. To jest twoi, Twoje zadanie numer jeden, czyli to jest minimalizacja strat. A więc w Twoim biznesie to są koszty. Zminimalizuj wszystkie wydatki, które nie są absolutnie niezbędne. A więc przejrzyj jeszcze raz, na co wydawałeś pieniądze do tej pory w Twoim biznesie. Może na rzeczy, które były ważne, potrzebne z perspektywy biznesu w czasach prosperity, ale teraz w trudnych czasach, chudych czasach one w ogóle nie będą potrzebne. Więc utnij te koszty, powypowiadaj te umowy, porezygnuj z tych zakupów, które miałeś dokonać, a nie są absolutnie niezbędne. Negocjuj z Twoimi dostawcami te umowy, te um, usługi, które Ci dostarczają. Podzwoń do nich, porozmawiaj jak człowiek z człowiekiem, oni też są w takiej samej sytuacji jak Ty. I teraz każdy będzie myślał o swoim interesie, o tym, żeby uchronić swoją firmę, swoich pracowników, swoją rodzinę. To jest normalne. Ale z drugiej strony, jeśli Ty chcesz uchronić rodzinę i Twój dostawca czy odbiorca chce uchronić rodzinę, rozmawiając możecie ustalić jakąś Wspólne stanowisko i ty i on uchronicie swoją rodzinę. Spróbuj dogadać się na odroczenie płatności. Nie musisz od razu rezygnować z tych usług, ale dogadaj się, że zapłacisz za miesiąc, za dwa, może jeszcze później. Teraz najważniejszy będzie cash flow, przepływ finansowy, żeby był w firmie, dlatego gotówka jest teraz na wagę złota. A więc staraj się tę gotówkę zachować, bo nie wiesz, ile jej i na co będzie Ci za chwilę potrzebne. A więc to jest pierwszy element w, tych, w ciągu tych siedmiu dni. Minimalizacja strat, kosztów, które się pojawiają. I drugi element na pierwsze siedem dni to jest ustalenie nowego sposobu zarządzania w firmie. Potrzebujesz w pierwszej kolejności spotkać się ze swoją załogą i poinformować ich o tej sytuacji, która właśnie nadchodzi. Nie możesz oczekiwać i nie możesz też zakładać, że oni na pewno wiedzą, co się dzieje. I no bo przecież czerpią informacje z internetu albo z telewizji. Absolutnie nie. Nie możesz też zakładać, że nie powiesz im o tym, co się dzieje, że będziesz ich trzymał w niepewności. Nawet jeśli sam nie wiesz, to i tak powinieneś z nimi się spotkać i o tym z nimi porozmawiać. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że ludzie muszą od Ciebie dostać jasną instrukcję, jak od tej pory działamy. Kapitanie, co robimy? To jest ich nieme pytanie, które zadają w Twoim kierunku. Więc Ty jako dobry szef, lider, prawdziwy lider kryzysowy, wychodzisz i informujesz ich, jaki jest teraz plan działania.
Jesteś przedsiębiorcą, sprzedawcą lub zarządzasz działem sprzedaży? To świetnie! Mam dla Ciebie sposób, jak za pomocą telefonu zwiększyć sprzedaż w Twoim biznesie nawet o trzydzieści procent w ciągu kolejnych sześciu miesięcy. Wejdź na bezpłatny webinar, na którym zdradzę Ci, na czym polega mój autorski sposób prowadzenia rozmów handlowych z klientami, w którym zaczniesz umawiać nawet siedem na dziesięć spotkań przez telefon. Zero lania wody, tylko praktyczna wiedza podana w bezpośredni i prosty sposób, abyś już kolejnego dnia mógł ją wykorzystać w swojej pracy i zwiększyć sprzedaż. Zapisz się teraz i od jutra sprzedawaj więcej.
Ludzie w sytuacji zagrożenia, strachu mają naturalną tendencję do tego, żeby chować się pod skrzydłami kogoś, kto jest nad nimi, lidera, jakiegoś silniejszej jednostki czy silniejszej grupy. Tak samo jak ludzie chowają się pod skrzydłami państwa. Ty jako przedsiębiorca jesteś odpowiedzialny za ludzi, którymi zarządzasz. Dlatego musisz teraz ustalić na nowo zasady. Zasady będą inne niż w czasach tych, które były przed kryzysem. A więc teraz nie możesz oczekiwać, nie możesz zadowalać się byle jakością. Musisz oczekiwać efektywności. Ale jeszcze ważniejszej rzeczy, jakiej musisz oczekiwać, i to już w ciągu pierwszych siedmiu dni, to jest bezwzględne posłuszeństwo. Posłuszeństwo wobec zasad i ustaleń. Nie ma teraz miejsca na brak lojalności. Nie możesz sobie pozwolić na to, że ktoś będzie podważał twoje decyzje. Nie możesz dopuścić do tego, że ktoś będzie stawał okoniem tak zwanym, będzie się buntował przeciwko temu, co ty ustalasz. Teraz jest tylko jeden sposób działania. My way or highway. Po mojemu albo cię nie ma. Dlatego też ustal zasady, jakimi teraz chcesz, żeby twoja firma się kierowała.
Następny krok to co po tych siedmiu dniach? Po siedmiu dniach potrzebujesz wprowadzić kolejny plan na kolejne czternaście dni. I w ciągu następnych czternastu dni najważniejsze jest zachowanie płynności finansowej Twojego biznesu, czyli zadbanie o strategię sprzedaży. Jeśli zmieniają się okoliczności biznesowe, jeśli klienci nie chcą kupować tak jak do tej pory, jeśli zostały przerwane łańcuchy dostaw, no to coś trzeba zmienić. To trzeba podjąć inne działania, żeby osiągnąć inne efekty. I w tym celu musisz wdrożyć plan naprawczy. Być może będzie to wymagało zmiany strategii funkcjonowania całego biznesu, nie tylko jego poszczególnych oddziałów czy działek. Może być tak, że Twoi pracownicy wszyscy pójdą do domu i będziesz musiał przenieść swój biznes do online'u, czyli pracować zdalnie. Może być tak, że będziecie musieli zmienić sposób kontaktu z klientami z takiego bezpośredniego na kontakt telefoniczny. Może być tak, że wasi klienci będą chcieli inne produkty teraz od Was kupować niż te, które kupowali do tej pory, bo na przykład catering pod eventy już nie będzie im teraz potrzebny, bo nie ma eventów. A więc Twoim zadaniem jest teraz przemodelowanie strategii sprzedaży. Zrób to przy udziale Twojego zespołu. Niech oni też mają na to wpływ. To ma dwie bardzo ważne korzyści. Pierwsza to taka, że oddajesz też niejako, pokazujesz, że jesteś gotów podzielić się odpowiedzialnością za to, dokąd Twój statek płynie, że nie obawiasz się przywództwa, że nie, nie rezygnujesz z przywództwa, ale uwzględniasz załogę w tym przywództwie. To po pierwsze. A po drugie, Twój zespół, mając wpływ na realną strategię biznesu, bardziej się utożsamia z tym, że zostało to przez nich stworzone i ma większą ochotę do tego, aby się zaangażować, podwinąć rękawy i ją zrealizować. I tą strategię sprzedaży wdrażasz tak naprawdę od samego początku, od pierwszego dnia, od którym dowiedziałeś się, że jest kryzys, ale w ciągu tych następnych czternastu dni ty sprawdzasz, czy ona działa i jak ona działa, czy daje pożądane efekty. A jeśli nie daje pożądanych efektów, to natychmiastowo, bez zbierania ogromnej ilości danych, zmieniasz ją. W czasach dobrobytu i prosperity zarządzać mogłeś w oparciu o historyczne dane. Teraz nie masz czasu na zbieranie historycznych danych, ponieważ każdy dzień dla Ciebie bez wpływu, bez gotówki, bez nowych klientów, to może być jeden dzień do bankructwa, o, szybszy. Dlatego teraz musisz podejmować decyzje w oparciu o intuicję, o własne przeczucia, o to, jak czujesz rynek, co widzisz na rynku, co słyszysz na rynku. Musisz teraz być blisko rynku. Zacznij czerpać informacje, ale nie z głównych mediów, z głównego nurtu, bo tam nie znajdziesz niczego wartościowego. Zacznij słuchać ekspertów, czytać blogi specjalistyczne, słuchać lekarzy, ekonomistów, ludzi, którzy znają się na gospodarce. Nie wierz żadnemu beznamiętnie i bezmyślnie, ale staraj się od każdego z nich wziąć cząstkę ich wiedzy, a potem, dołączając do tego własne doświadczenia i intuicję, podjąć kluczowe decyzje, decyzje dla Twojego biznesu. W tym okresie ważne jest, żeby pozyskać nowych klientów do biznesu. To nie jest dobry moment na to, żeby zdobywać klientów długofalowo, czyli na kolejne miesiące czy lata podpisywać kontrakty, tylko teraz potrzebujesz doraźnych zastrzyków gotówki. A więc może być tak, że masz jakąś partię produktów, która do tej pory leżała w magazynie i nie była sprzedawana. Teraz warto ją upłynnić.
Może być teraz taki moment, że będziesz musiał stworzyć nowy produkt, czy stworzyć nową usługę, którą będziesz chciał oferować klientom. I teraz jest moment na to, żeby już zacząć się zastanawiać nad tym, czy takie rozwiązanie, czy taka konieczność będzie. W tym etapie również konieczna jest zmiana sposobu komunikacji z pracownikami. Nie ma teraz czasu na wielogodzinne narady i zastanawianie się, co zrobić. Teraz jest czas na krótkie komunikaty, precyzyjne, jasne. Ty masz być opanowany. Ty masz być człowiekiem, który teraz jasno wytycza ścieżkę, ale jednocześnie nie wpada absolutnie w panikę, nie daje odczuć twojemu zespołowi, że ty nie wiesz, dokąd płyniecie. Ty musisz wiedzieć, dokąd płyniecie. Jesteś liderem, jesteś przedsiębiorcą, jesteś szefem. Po to założyłeś firmę, żeby właśnie w takich momentach jak ten wykazać się swoim przywództwem.
Jesteś przedsiębiorcą i zatrudniasz handlowców? To posłuchaj uważnie. Wiem, jak z nieskutecznych i narzekających pracowników wyciągnąć maksimum ich potencjału, dzięki któremu zaczną sprzedawać nawet o trzydzieści procent więcej w ciągu sześciu miesięcy. Brzmi niewiarygodnie? To co powiesz na wzrost obrotów z dwustu tysięcy do miliona stu w miesiąc po szkoleniu ze mną? Takie cuda też oferuję. Jak to zrobię? Tak samo jak w ponad sześćdziesięciu branżach, którym pomogłem sprzedawać więcej i przede wszystkim swojej, w której w ciągu sześciu lat zatrudniłem cztery tysiące ludzi i zbudowałem dwadzieścia zespołów sprzedaży. Zawodowo zajmuję się budowaniem zespołów handlowych w oparciu o moją autorską koncepcję Dream Sales Team. Chcesz ją poznać? To zapisz się teraz na bezpłatny webinar i zobacz, jak mogę pomóc również Twojej firmie.
Zarządzać w czasach dobrobytu jest bardzo prosto. Byle idiota to potrafi. Teraz musisz pokazać, że jesteś odpowiednią osobą na tym stanowisku, dlatego jeśli tego nie potrafisz, to musisz błyskawicznie się tego nauczyć. Jeśli masz wątpliwości, to zostaw je dla siebie. Jeśli masz lęki, masz obawy, to zostaw je za progiem twojego domu czy twojej firmy. Wchodząc do twojego biznesu, rozmawiając z twoim personelem, ty jesteś innym człowiekiem. Ty jesteś Krzysztofem Kolumbem, który prowadzi swoich ludzi w nieznane na odkrywanie nowych lądów. Ty jesteś Tadeuszem Kościuszko, który z kosynierami szedł bronić niepodległości naszego kraju. Ty jesteś teraz prawdziwym wodzem, za którym ludzie będą szli albo nie pójdą. I ci, którzy nie będą chcieli za tobą pójść, ci, którzy nie będą wierzyli w twoje przywództwo, ci, którzy będą je mm, kontestować, to jest moment na to, żeby dać im wyraźną czerwoną kartkę. Być może będziesz musiał kogoś zwolnić. Niestety. To jest ten moment, w którym nie ma miejsca na dyskutowanie, na szukanie dziury w całym. To jest ten moment na działanie. A więc jeśli będziesz mieć osoby, które są nieefektywne, nie wykazują się posłuszeństwem, są nieprzydatne dla twojej łodzi i tylko są balastem, to niestety, ale będziesz musiał je zwolnić.
I tutaj moralność, ludzkie uczucia wobec tego, że pomożesz komuś, ale zaszkodzisz, zaszkodzisz dziesięciu innym. Sorry, nie możesz tak. Jesteś odpowiedzialny za cały biznes. Jeśli jedna osoba ma położyć cały biznes i przez to dziesięć innych osób będzie cierpieć, nie możesz na to pozwolić. Nawet jeśli ją bardzo lubisz, nawet jeśli wiele jej zawdzięczasz, możesz jej pomóc, możesz ją wesprzeć, możesz ją zapewnić, że jeśli wszystko wróci do normy, wrócisz, przywrócisz do, do biznesu. Ale jeśli ona dzisiaj nie dostarcza wartości dodanej Twojemu biznesowi, ba, jest balastem, bo neguje i hejtuje i narzeka i robi jeszcze inne rzeczy, które wpływają negatywnie na morale całej firmy, całego zespołu, nie możesz poświęcać dobra ogółu dla dobra jednostki. I po kolejnych trzydziestu dniach robisz weryfikację. Weryfikację planu, strategii, którą obrałeś wcześniej, z realizacją. Czy ta strategia przynosi Ci pieniądze? Bo to teraz jest kluczowy element. Czy ta strategia jest realizowana dokładnie tak, jakbyś sobie tego życzył i daje efekty, czy nie? Jeśli nie jest realizowana tak, jakbyś sobie tego życzył, to wróć do poprzedniego punktu i zastanów się, czy pracownicy, którzy są oddelegowani do jej realizacji, robią wszystko tak, jak potrzeba. Jeśli robią, ale mimo to nie daje to efektów, spróbuj. Jeśli nie zwolniłeś tej osoby, jeśli zdecydowałeś, że ją zostawisz, spróbuj ją oddelegować do innych zadań, być może do innego działu, może do innych obowiązków. Natomiast jeśli robią to, co trzeba, a nie daje to rezultatów, no to jest znak dla Ciebie, że strategia nie była dobrze obrana. Musisz przyjąć inną. Może będzie trzeba się przebranżowić, może będzie trzeba wejść w inny biznes, może będzie trzeba błyskawicznie przenieść całą działalność do online'u. Jeśli jesteś restauracją, może trzeba będzie uruchomić catering na dowóz. Jeśli jesteś salonem kosmetycznym, salonem fryzjerskim, kimś, kto wykonywał usługi na klientach stacjonarnie w swoim biurze, w swoim gabinecie, teraz być może będziesz musiał zacząć świadczyć usługi online. Może musisz nagrać kurs, jak kobiety same mogą sobie zrobić makijaż, albo jak same mogą sobie zrobić paznokcie. Być może będziesz potrzebował dogadać się ze swoimi klientami, zaproponować im jakieś vouchery, jakieś rabaty, jakieś karty podarunkowe, ale teraz muszą je od Ciebie wykupić, a zrealizują je za jakiś czas, po to, żebyś Ty mógł zyskać tą płynność, której teraz najbardziej potrzebujesz. Jeśli natomiast Twoja strategia okazała się słuszna, to powoli zaczynaj zwiększać skalę działania. Po miesiącu, właściwie to po dwóch miesiącach, jeśli widzisz pierwsze efekty, to to jest czas na to, żeby rozwinąć pełnię żagli w Twoim biznesie. To jest moment, kiedy jedni bankrutują, inni się bogacą. Nieubłagane, brutalne prawo rynku. Po której stronie chcesz być? Ja, jak widzisz, mam zamiar powiedzieć Ci, pokazać Ci drogę taką, żeby Twój biznes przetrwał, żebyś Ty mógł Z dumą i z otwartą przyłbicą za rok, dwa, trzy, kiedy to się wszystko unormuje, spojrzeć w lustro i powiedzieć: dałem wtedy radę, nie poddałem się. Dlatego zwiększaj skalę działania, rozwijaj się na nowe rynki, wchodź w nowe branże. Może będzie okazja mm, poszerzyć swoje pole działania poprzez zainwestowanie, czy kupienie, czy nawet wsparcie jakiegoś innego biznesu, który sobie ledwie radzi, do, poprzez dołączenie go do siebie i dzięki temu podniesienie go i podniesienie też swojego biznesu. I za pół roku, za rok możesz czerpać zyski już z dwóch źródeł, a nie tylko z jednego. Na każdym z etapów powinieneś zadbać o to, aby w firmie stworzyć tak zwany sztab kryzysowy. Jeśli jesteś małą firmą, to ty będziesz jednoosobowym sztabem kryzysowym. Jeśli organizacja jest większa, być może będziesz to ty, kilku twoich dyrektorów, specjalistów, czyli taka jednostka szybkiego reagowania, która zajmie się analizą, bieżącą analizą, błyskawiczną analizą oceny ryzyka, tego, co robimy i szacowania potencjalnych zagrożeń, przewidywania ich. Dobrze, żebyś miał przygotowanych więcej alternatywnych scenariuszy. Co jeśli pierwsza strategia nie zadziała? Co jeśli to, co dzisiaj zdecydowaliśmy, za tydzień okaże się fiaskiem? Co wtedy zrobimy? Wtedy zrobimy scenariusz numer dwa. Jeśli dwójka nam nie pójdzie, wtedy trójka. Przygotujcie sobie kilka scenariuszy działania na właśnie takie okoliczności. W pierwszej fazie podejmowałeś decyzję tylko i wyłącznie na bazie intuicji, ponieważ nigdy taka historia wcześniej się nie wydarzyła, a więc nie wiesz, jak sobie z nią poradzić. Ale kiedy jesteś już po miesiącu czy po dwóch miesiącach, działasz już w tej sytuacji zagrożenia, w tym kryzysie, to opierasz swoje decyzje na tych dwóch miesiącach, ponieważ to one wyznaczają nowy odcinek czasu, w oparciu o który podejmujemy decyzję. Czyli teraz, kolej, teraz kolejne decyzje na kolejne miesiące nie opierasz na danych sprzed pięciu lat, ostatnich pięciu latach, tylko na ostatnich dwóch miesiącach. I teraz potrzebujesz mieć ludzi, którzy będą umieli te dane czytać. Albo zrobisz to ty, albo zrobią to ludzie, którzy są z tobą w zespole. Ważne jest, żebyście nie bali się, żebyś ty jako szef nie bał się zmieniać kierunku, nawet jeśli stwierdzisz, że strategia czy decyzje podjęte dwa tygodnie temu są całkowicie błędne. Nie możesz absolutnie obawiać się tego, żeby przekręcić wajchę o sto osiemdziesiąt stopni i powiedzieć swoim ludziom: zmieniamy kierunek, ponieważ płyniemy na górę lodową. To jest ten moment. A twoi ludzie muszą być na to gotowi. Więc jeśli masz w zespole ludzi, którzy nie są gotowi na tego typu zmiany, to postaraj im się to na początek wytłumaczyć, ale w drugim kroku nie ma miejsca na tłumaczenie, jest czas na działanie. Tak jakby żołnierz zastanawiał się tuż przed wyskoczeniem z samolotu, czy chce skoczyć, czy nie. A jego dowodzący starałby mu się tłumaczyć, dlaczego powinien skoczyć. Nie, w pewnym momencie nie ma tłumaczenia, tylko jest wypchnięcie go i jest lot. I tu jest dokładnie to samo. Czas na tłumaczenie już był. Teraz jest czas na latanie, czyli działanie w Twoim przypadku. Zachęcaj też ludzi do zadawania pytań, do dyskutowania.
Ludzie, wielu ludzi lubi, um, czuje się bezpiecznie wtedy, kiedy wie, co się dzieje, a więc czerpią swój, um, czerpią swój, swój stan emocjonalny, poprawia im się wtedy, kiedy wiedzą, dokąd łajba płynie. A więc zachęcaj ich do dyskutowania, informuj ich o tym, oczekuj też, żeby wzajemnie ze sobą rozmawiali, żeby dyskutowali. Bardzo ważne jest, żeby się ze sobą potrafili skutecznie komunikować. Jak zatem zadbać o, ten, o tą dobrą komunikację? Przede wszystkim zadbaj o wspólny kanał komunikacji. Jeśli pracujecie zdalnie, każdy ze swojego domu, zadbaj o to, żeby te, ta komunikacja była usystematyzowana. Niech to będzie jakiś jeden kanał kontaktu, czy Skype, czy Zoom, czy jakaś telekonferencja na telefonie, czy Teamsy, czy jakiś inny program, ale niech to, nie, niech ta komunikacja będzie, przede wszystkim będzie, ona jest teraz bardzo potrzebna. Zadbaj o częstotliwość tych spotkań. Im częściej, tym lepiej. Trzeba działać w sprintach, w krótkich odstępach czasu, a więc jak spotykamy się dziś i rozmawiamy o tym, jaki jest plan, to być może kolejny element, weryfikacja tego planu powinna nastąpić jutro, w zależności od tempa biznesu i, i, i ilości zadań przydzielonych ludziom i szybkości tych, zrealizowania tych zadań. Może być tak, że co dwa dni albo raz na trzy dni. Na pewno nie rzadziej. Nie pozwól na to, żeby ludziom rosły wątpliwości w ich głowach co do przyjętej strategii, co do przyjętych działań. A dla, w tym celu potrzebujesz przynajmniej raz na dwa dni komunikować się i działać w tych nowych warunkach. Dbaj teraz o zmiany taktyczne. Strategia, jeśli jest dobrze obrana, być może będzie wymagała tylko kosmetycznych zmian, czyli taktyki w działaniu. Może trzeba będzie zmienić sposób rozmawiania z klientami. Może trzeba będzie sposób, zmienić sposób rozliczania mm, efektów. Może inaczej trzeba będzie te efekty mierzyć. Może trzeba będzie zmienić politykę cenową. Może trzeba będzie zmienić mm, kontakt, kanał kontaktu z klientem. To będą zmiany taktyczne. Strategia, jeśli jest ustalona, to jej nie zmieniaj. I te zmiany taktyczne powinny być robione na tym właśnie wspólnym kanale komunikacji. Ważne jest, żebyś teraz mierzył postępy na drodze do realizacji tych celów. I to mierzył je o wiele częściej niż właśnie było to wcześniej. A więc mierzenie celów codziennie czy co dwa dni jest absolutną koniecznością i od razu jak cele zmierzysz i widzisz, że nie są realizowane, natychmiastowo reagujesz. Nie ma tutaj miejsca na mm, czekanie. Jeśli osoba nie realizuje celów, które jej zostały powierzone i to ma negatywny wpływ na całą organizację, no to wracamy do punktu wyjścia. Albo tą osobę przesuwasz do innego działu, albo tej osobie tłumaczysz jeszcze raz, jaki jest problem, jak ma się w tej sytuacji konkretnej zachować, albo niestety, ale będziesz zmuszony tą osobę odsunąć od tego projektu i poświęcić, przekazać jej zadania innej osobie. Każdy z Twoich ludzi ma dokładnie wiedzieć, co, jak, kiedy, gdzie ma i po co ma robić. To jest być albo nie być Twojego biznesu, a więc dbaj o to. Pytaj ludzi, jak zrozumieli Twój komunikat. Rozmawiaj z każdym z nich, czy dokładnie wie, co ma robić. Niech powtórzy to, co ma robić. Jak widzisz, że ktoś ma problemy w tym, żeby zrealizować te zadania, zapytaj go, co jest problemem. Być może potrzebuje rozmowy, być może potrzebuje wysłuchania.
Może potrzebuje wsparcia. Ktoś, kto ma słabszą konstrukcję psychiczną, być może będzie załamany, będzie słuchał informacji w internecie, w telewizji i będzie myślał, że zbliża się apokalipsa i koniec świata. A więc on być może będzie potrzebował rozmowy takiej bardziej przyjacielskiej, psychologicznej, aniżeli takiego generalskiego podejścia. Ale znowu, kryzys i takie sytuacje jak teraz tworzą silnych ludzi. Niestety, ale słabi ludzie w kryzysach <laughs> no, mają dwie drogi, albo się poddadzą, albo z tego wyjdą silniejsi. Ty oczekuj, żeby twoi ludzie byli silniejsi i buduj ich takimi. Jak jeszcze powinieneś przewodzić swojemu zespołowi w tych trudnych czasach? Przede wszystkim nie zostawiać miejsca na niedomówienia. Wyrażać się precyzyjnie i wprost, informować konkretnie, jasno i klarownie o celach, jakie są postawione przed każdym z nas. Dzielić świat na czarno-biały. Pokazywać, to jest dobre i pożądane, tak ma być, tego nie akceptuję, tego nie chcę, jak to będzie, to będzie katastrofa. Nie ma miejsca na owijanie wszystkiego w papierek. Teraz trzeba wziąć duży reflektor, naświetlić to, co wymaga zmiany i szybko zareagować, żeby to zmienić. Oczekuj posłuszeństwa. To ma być bezwzględne posłuszeństwo. To ma być posłuszeństwo rodem z autokratycznych systemów. I teraz nie musisz się ze mną zgadzać, ty, który oglądasz to nagranie. Absolutnie nie musisz. Możesz zrobić po swojemu. Natomiast jeśli chcesz skorzystać z moich wiedzy i z moich doświadczeń, gdzie od ośmiu lat prowadzę duży biznes, to jest call center. Zatrudniłem w tym biznesie ponad cztery tysiące ludzi. Pamiętam czasy, kiedy był poprzedni kryzys, dwa tysiące dziewiąty rok, jak wyglądała praca w dwa tysiące dziesiątym roku w firmach i pamiętam i, i znam i widzę dzisiejszy świat i dzisiejszy rynek. dziesięć lat minęło, ale widzę, jak ten rynek ewoluował, co się w nim zmieniło. Jednocześnie dostrzegam to, że dziś zaczyna się robić to, co w dwa tysiące dziesiątym roku. I wtedy zdało to bardzo dobrze egzamin. Oczywiście dzisiaj są inne uwarunkowania. Ludzie mają zupełnie inny poziom życia, w innym dobrobycie wyrośliśmy, inny rozwój technologiczny, minimalne bezrobocie. Natomiast poziom świadomości ludzi pod kątem tego, co dzisiaj się dzieje na świecie, jak ich życie się zmieni za chwilę w sposób negatywny, jak stracą pracę, jak wpadną w długi, jest niewyobrażalnie niski. Więc ty jako lider musisz wykazać się większym zrozumieniem otaczającego cię świata. Dlatego też oczekuj bezwzględnego posłuszeństwa, bo tylko to daje szansę na to, że twoja firma przetrwa, a twoi ludzie utrzymają stanowiska.